Cześć, witam na kanale infouprawa. Wrzesień, październik, listopad czy tam grudzień i zwykle kończy się sezon warzywny. Nie musi się on jednak skończyć w stu procentach. Ja akurat zebrałem marchew i pietruszkę naciową i zacząłem ich uprawę w doniczce w domu. Nie jest tak, że zawsze się oczywiście uprawa uda, no ale jest większa szansa na zbiory przy sadzeniu własnych warzyw niż tych sklepowych. Co nie oznacza, że ze sklepowych i taka uprawa się nie uda. W szczególności polecam uprawę pietruszki na nać, ponieważ można taką nać mieć zawsze na bieżące potrzeby. Ja posadziłem korzeń pietruszki naciowej, a uprawa ogranicza się później tylko do podlewania, tak aby gleba była lekko wilgotna. Zdarzyć się może, że część korzeni zgnije, no i u mnie niestety tak było.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Polecam przy okazji subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.